No i drodzy Państwo, doczekaliśmy się wielkiego powrotu. Pani Izabela Gil z nami ponownie w studio. Mówię wielki powrót, bo dawno się już nie widzieliśmy. No i nie wiem jak Państwo, ale ja się osobiście bardzo stęskniłam. Piękna, wiosenna, z porcją gadżetów, które przypominają nam bardzo wyraźnie o tym, że zbliża się wiosna i lato. Nie możemy się już doczekać, ja przynajmniej bardzo.
Dokładnie. Pani Patrycjo, w związku z tym, że w kontekście w sumie nadchodzącego lata, ale przede wszystkim nadchodzącego Dnia Kobiet, jutro Dzień Kobiet, lato, wakacje, Dzień Kobiet, te sprawy nieodmiennie chyba kojarzą nam się z zakupem nowych okularów słonecznych.
Zdecydowanie tak. Każdy pretekst jest dobry poza tym, prawda?
<laughs> Dokładnie. Także ja myślę, że dzisiaj poopowiadamy troszeczkę o tych właśnie trendach w okularach przeciwsłonecznych. Natomiast o czym ja jeszcze dzisiaj Państwu opowiem? Ja myślę, że odpowiem dzisiaj na pytania, które Państwo zadadzą podczas dyżuru telefonicznego, bo tak długo mnie nie było, że myślę, że tych pytań się troszeczkę uzbierało, a ja obiecuję, że postaram się w następnych programach, bo będę za tydzień i znowu za tydzień odpowiedzieć tak dostatecznie, no dostatecznie <laughs> na te pytania właśnie.
Na pytania, które się pojawią. To już ważna informacja dla Państwa. Pani Iza będzie dyżurować pod numerem telefonu, który niebawem się ukaże na ekranie, ale na razie o okularach.
No właśnie. O tych przyjemnych sprawach.
Jakie trendy w takim razie?
Trendy, powiem tak, powiem w trzech słowach. Duże, duże i jeszcze raz duże.
I to nas cieszy.
Tak jest. Ja bym chciała, Pani Patrycjo, żeby Pani oczywiście tradycyjnie poprzymierzała nawet takie gigantyczne.
<laughs> Przepraszam. A, bardzo chętnie, pewnie.
Oczywiście nadal są modne, mocne akcenty kolorystyczne na twarzy. Właśnie te wzory takie z dodatkami biżuteryjnymi, odważne. Właśnie, o właśnie, tak, takie kocie.
Ale to jest dobra informacja, bo jeśli decydujemy się na okulary, no to już konkretne, które będzie widać, prawda?
I teraz, no właśnie, i te biżuteryjne dodatki, ja tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale one nadal, i tutaj jeszcze chciałam uspokoić wszystkie panie, które cenią sobie klasykę.
Będzie to widoczne, tak myślę.
Brązy, ciągle klasyczne modele są w modzie. Jeden warunek, wybierajcie, drogie panie, zmienię, <laughs> duże modele. Niech one nam zasłaniają całkowicie, bo tutaj taką jedną właśnie, obydwie będziemy teraz występować w ciemnych okularach. Jedna bardzo istotna uwaga. Kiedy nosimy okulary przeciwsłoneczne, to w zasadzie po co my je nosimy, Pani Patrycjo?
Ha, tutaj kilka może być powodów, na przykład taki, o proszę.
<laughs> No. <laughs> <laughs> Nie, to jest opcja C.
Ja mam kilka takich par.
Nosimy je dlatego, że razi nas słońce, prawda?
Zdecydowanie. Chcemy ochronić oczy przed...
Natomiast tak jest, często też nosimy je jako właśnie dodatek biżuteryjny, jako taki dodatek do stroju. Natomiast bardzo często pomijamy dość chyba najważniejszą rolę, jaką pełnią okulary przeciwsłoneczne. Rolę ochronną one pełnią. Czyli co? Słońce, no niestety ma bardzo niekorzystny wpływ na nasze oczy. Jeżeli teraz modne są takie duże okulary, idealna sytuacja, bo one zasłonią nam oko w każdym, nawet w tych peryferyjnych, no ja teraz założę znowu czarne, właśnie. I ta moda bardzo sprzyja, jesteśmy bezpieczni, jesteśmy zabezpieczeni przed wpływem słońca. Natomiast do tej pory, kiedy były takie wąskie, nie było to zbyt korzystne. My, kiedy mamy lat 20, lat 30, nie zainteresowani jesteśmy zbytnio, co się dzieje z naszymi oczami, z naszą skórą. Natomiast no, słońce działa trochę jak bomba z opóźnionym zapłonem.
Zdecydowanie tak.
Wie pani o tym, prawda?
Fajnie, że tutaj ta moda idzie w parze z tym, co dla naszego oka jest dobre.
No właśnie. Tak, tak, ze zdrowiem. Ja myślę, że tu projektanci bardzo poszli w tym kierunku, żeby no właśnie.
Pani Izo, my zaraz wracamy do <laughs> tematu okularów. Za chwileczkę będziemy przyglądać się kolejnym modnym modelom. Przypominamy o tym, że pani Iza niebawem również wybierze się na dyżur telefoniczny. Teraz natomiast przegląd prasy. Zapraszam gorąco. Wracamy do studia, wracamy z naszym gościem, pani Izabela Gil w dalszym ciągu z nami, no i mnóstwo okularów przeciwsłonecznych. Pięknych, funkcjonalnych, co najważniejsze, takich, które pomogą ochronić nasze oko przed zgubnym wpływem promieni słonecznych, o czym często zapominamy i o tym rozmawiałyśmy przed chwilą.
Tak jest, ale już pomińmy ten temat i przejdźmy do tematów milszych. Opowiem tak, takie okulary, Clubmastery, awiatory, o, ja myślę, że tutaj chciałabym, to będzie modne, ale to jest coraz bardziej modne.
To jest klasyka, to chyba zawsze będzie modne, prawda?
Tu chyba w zeszłym sezonie kojarzę Sarah Jessica Parker dokładnie w tym modelu, przepiękne okulary, taki Clubmaster. I co ciekawa sprawa, te modele okularów pasują zarówno właśnie dla pań, jak i dla panów. Kiedyś takie okulary, jak pani Patrycja ma w tej chwili na sobie, generalnie nosili tylko panowie i to głównie panowie w mundurach, piloci na przykład, prawda?
Zdecydowanie tak.
W tej chwili no, coś pięknego akurat pod pszenny kolor włosów. <laughs> I tutaj jak gdyby i różowe, i złote, i w kolorze srebrnym, właśnie dalej jak gdyby prym wiodą te jasne kolory. Chciałam jeszcze Państwu dzisiaj zademonstrować lenonki, które są bardzo modne i wszelkie wariacje na ich temat, ale słuchajcie, zdarzyła mi się taka sytuacja, że przeszukałam cały zakład, okazało się, że lenonki nam wyszły.
No jak to możliwe?
<laughs> Tak, sprzedały się, ale o czym to świadczy? No świadczy to o tym, że one
<laughs> Są poszukiwane teraz bardzo.
tak jest, są poszukiwane. Ja mam tutaj swój osobisty taki model, właśnie to już jest taka trochę wariacja na temat lenonek, natomiast tak, one są wymagające, one nie na każdą twarz, czasem mniejsze.
Trochę większe, prawda?
Ja mam akurat takiej większej wersji, natomiast bardzo polecam, bo na pewno w niedługim czasie będą mega modne. W tej chwili są bardzo modne na świecie, u nas powoli to wchodzi, ale właśnie dzisiaj się zdziwiłam, że okazuje się, że już nie miałam co zabrać do pokazania Państwu. No i absolutny hit, chyba już drugi sezon, a zapowiada się na to, że jeszcze następne kilka sezonów, tak zwane kocie oko. Teraz zastanawiam się, które dać dla pani Patrycji, żeby przymierzyła, proszę bardzo. Drogie panie, absolutnie kobiece, właśnie, seksowne, no idealnie, po prostu ten model zdecydowanie polecam wszystkim paniom, no nawet z okazji jutrzejszego święta.
Piękne, kobiece.
Jak nie ten model, to jeszcze inny, właśnie tutaj mi jest dość trudno, spróbujmy taki kremowy, może nie, Boże, jaka ja jestem też niezdecydowana, spróbujmy.
Pani Izo, my zaraz się dokładnie przyjrzymy tym wszystkim okularom.
<laughs>
Panom też polecamy wizytę w salonach optycznych.
Ja.
Jeśli nie macie pomysłu na prezent dla swojej wybranki z okazji Dnia Kobiet, na pewno się nie pogniewa, jeśli takie urocze kobiece okulary otrzyma.
Właśnie.
Pani Izo, to my teraz robimy tak. Delegujemy panią na dyżur telefoniczny. Ja już szybciutko przypomnę Państwu. 32 608 9208. To jest numer widoczny na ekranie, to jest numer, pod którym będzie urzędowała pani Izabela Gil, która udzieli Państwu wszelkich możliwych konsultacji telefonicznych w tematach związanych oczywiście z okularami.
Tak jest. I na temat słonecznych okularów, i na temat okularów dla prezbiopów, i na temat okularów z antyrefleksją.
O wszystko można pytać.
O wszystko.
I ten dyżur podsumujemy na pewno jeszcze dziś w naszym programie.
Zapraszam.
Za kilkanaście minut spotkamy się ponownie. Zmykamy na krótką przerwę. Proszę nie odchodzić od telewizorów. Za chwileczkę wracamy. To program Expres Silesia. <laughs> A my sobie tutaj dyskutujemy, dyskutujemy, rozmawiamy, bo z tą kobietą to, drodzy Państwo, rozmawiać można w nieskończoność. Nasz stały gość, przedstawiamy tym Państwu, którzy być może po raz pierwszy dziś Panią Izę spotykają w naszym popołudniowym programie. Izabela Gil, właścicielka salonu optycznego Izabela Gil Dąbrowa Górnicza. Chociaż ja myślę, Pani Izo, że nie ma takiego widza telewizji TVS, który by Pani nie znał, bo Pani pojawiała się u nas wielokrotnie, zawsze z bardzo fachowymi, cennymi, ważnymi radami na temat tego, jak zadbać o swoje oczy. No i cóż się wydarzyło dziś w trakcie dyżuru telefonicznego? Opowiedzmy o tej sytuacji.
Buzia mi uśmiecha się, drodzy Państwo, ale w sercu jest mi troszkę smutno, <laughs> przyznam szczerze, Pani Patrycjo, bo no dzisiaj na dyżurze telefonicznym właśnie nie wydarzyło się zbyt wiele i teraz zastanawiam się, czy zbyt długo mnie nie było w programie i zapomnieliście o mnie, czy już, co bardziej podpowiada mi moja szaleńcza dusza, dziewczyny się bawią z okazji Dnia Kobiet i wcale nie chce im się myśleć o jakichś tam okularach i oczach i ewentualnie o zdrowiu.
Tak myślę.
Także skupię się może na tych kilku telefonach, które były. Pani Patrycjo, ja sądzę, Drodzy Państwo, w przyszłym tygodniu spróbujemy może rozkminić taki temat, dlaczego bolą Was oczy, kiedy siedzicie w zamkniętych pomieszczeniach, kiedy siedzicie przy komputerach, te oczy łzawią, one są, tak zwany zespół suchego oka występuje, prawda? I dlaczego się tak dzieje i co możemy zrobić, żeby temu zapobiec? Sądzę, że to będzie. Ja już kilkakrotnie wprawdzie opowiadałam, ale to chyba było 2 lata temu, <laughs> o tych sprawach, więc myślę, że warto wrócić do nich. Natomiast no, zastanawiam się, Pani Patrycjo, bo jest jeszcze bardzo fajna ogólnopolska akcja, w tej chwili podjęta przez jedną z czołowych firm produkujących szkła, polskich firm, co jest bardzo ważne, promującą no, zdrowe widzenie. Cokolwiek się pod tym kryje, czyli no, właśnie noszenie szkieł robionych przez dobrego producenta, noszenie okularów robionych w zakładach optycznych, nie kupowanych na targowiskach. No i przede wszystkim ten temat, który ja zawsze się śmieję, że już od <laughs> kilku lat dotyczy również mnie, noszenia szkieł progresywnych, czyli takie, gdzie widzę zarówno do dali, jak i do bliży w jednych okularach. To jest temat, który nieodmiennie wszystkim 40-latkom i wyżej spędza sens powiek.
Pani Izo, kiedy my się spotykamy w takim razie?
Za tydzień czwartek.
Za tydzień, w czwartek.
<laughs> Także zapraszam.
Proszę koniecznie być z nami, a my już teraz Państwu pięknie dziękujemy za uwagę.
Tak.
Życzymy miłego weekendu. Proszę balować, proszę szaleć. Do poniedziałku daleko. Można jeszcze spokojnie wykorzystać wszystkie te uroki weekendowe, tym bardziej, że Dzień Kobiet. Wszystkim paniom składamy najserdeczniejsze życzenia. Panowie, śniadanie do łóżka jutro wskazane. Proszę nie zapomnieć o pięknym bukiecie kwiatów. No i do zobaczenia. Życzymy udanego weekendu. W poniedziałek Adam Giza oraz goście z Enervity. Zapraszam już teraz bardzo serdecznie.